Nowy
Jak było, no powiedz tak pokrótce, no zwyciężyłeś, to była dosyć prosta walka z tego, co widzieliśmy. Spodziewałeś się, że będzie aż tak łatwo?
Teoretycznie jest to proste, pięć miesięcy ciężkich treningów, więc nie jest to takie proste. Tak jak mówiłem już wcześniej, zaczynało się o piątej rano, kończyło dzień o dwudziestej, więc tak przez pięć miesięcy łatwo nie jest. Łatwo to się e, robi, gdy szybko się wygra, ale sama presja, e, no to jest waga ciężka i w wadze ciężkiej wszystko zdarzyć się może. Chwila nieuwagi, no a jednak Paweł, no tak jak widać, wielki chłop. I wiem, co to znaczy, dlatego że na dwie minuty jest to parowóz, dlatego że siedem lat temu, gdy ja wchodziłem, też byłem taki parowóz i na dwie minuty nie chciałbym podejść pod tą rękę. Jeżeli by tylko pocelował, no to nogi by się ugięły, no i wtedy można odpłynąć, a waga ciężka rządzi się swoimi prawami, że jeden cios dziękuję nie ma i przypadek byłby, no i, i ram pam pam.
Popek miał opory, żeby podejść do ciebie po tym, jak już zwyciężyłeś, tam jakoś go tam poklepałeś, wezwałeś do siebie. Chyba był dosyć wkurzony, co?
Yy, wiadomo, że jeżeli się przegra, każdy jest wkurzony. Wiem, co to znaczy przegrywać, bo już nie, nieraz przegrałem, nieraz dostałem baty po głowie, yy, że nie wiedziałem, jak się nazywam. Więc yy, to jest akurat, to są takie emocje czasami człowiekiem targają po, od razu po przegranej, więc yy, jestem w stanie to zrozumieć i nie mam do niego nawet jakiegokolwiek żalu o to.
Co powiedzieliście sobie po walce?
Dla mnie on już ma jaja, żeby wejść po takiej przerwie do klatki. Trzy miesiące tyle, ile mógł, to zrobił. Tryb życia prowadził, jaki prowadził i wiedział, że no, moje ręce troszeczkę ważą i że krzywda może się stać i nawet zęby mogą wylecieć yy, przy takiej, przy takiej wadze. Więc tak czy tak brawa mu się należą za samo wejście, a jak on dalej swoją drogę pokieruje, to już proszę pytanie jemu zadać.
Jak dalej twoja droga w takim razie pójdzie?
Na razie nie myślę, na razie chcę sobie odpocząć z dwa tygodnie. Tak jak powiedziałem, do końca dwa tysiące siedemnastego roku na pewno będę, na pewno będę ciężko trenował. Niektórzy powiedzą, że mam talent, nie mam talentu. Gdy nie mam talentu, to jestem dobrym rzemieślnikiem i powiem to nieskromnie. Jestem dobrym rzemieślnikiem, ciężko pracuję. Może mistrzem świata nie będę, ale jeszcze troszeczkę zajdę.
Czujesz się niekoronowanym królem Albanii?
Dobrze, niech będzie. No. <laughs> Koronę tym razem akurat Pawłowi odebrałem. Jestem samozwańczym nowym królem Albanii, niech będzie. No, no ale dobrze, ale królem Albanii on jest, on jest muzykiem, jego scena jest, on jest tam królem i dobrze, no akurat tym razem ja jestem górą.
Jego scena, twoja arena.
No tak jak do, dobrze pan tutaj powiedział, jego scena, moja arena, ze mnie muzyk jak z koziej dupy trąba. A, no a jemu no radził sobie, jakoś przez, te, przez tą minutę radził sobie, no i jeden cios no troszeczkę tak delikatnie gdzieś tam no poczułem.
Wydawało mi się w pierwszych momentach, że byłeś bardziej zdenerwowany niż zwykle po Po technikach, jakie wykonywałeś, tych kopnięci.
Tak jak powiedziałem, coś tam na moich plecach było, więc no, gdyby my przegrał, no to zwijać torbę i do ziemianki na pół roku.
No ale jesteś zbudowany teraz, co? I tak na dobrą sprawę.
No dobrze, no i jedziemy dalej, jak to mówią, psy szczekają, karawana, ale jedzie dalej.
A pojawiły się takie myśli chociaż przez chwilę, że K S W to już starczy, może jednak...
Nie, ja akurat już mam swoje plany sprecyzowane, tak jak powiedziałem. Jestem spełnio-, jestem spełnionym sportowcem. To, co chciałem, to osiągnąłem. Parę razy mistrzem świata byłem. Chciałem przewalczyć, tak jak miałem zakontraktowane, dwie rundy plus trzy dogrywki, plus trzy minuty dogrywki, a wiem, że to był ciężki kawałek chleba. Zrobiłem to. No i cóż, zobaczymy, co dalej będzie.
A to uderzenie zaszumiało ci w głowie, kiedy padłeś na kolana?
Może nie zaszumiało, zaszumieć nie, wszystko kontaktowałem, widziałem, co się dzieje, ale jednak troszeczkę gdzieś mnie to odrzuciło i przykucłem troszeczkę, ale to przykucnięcie zrobiło to, że poszedłem dalej do przodu.
Karol Bedorf stracił pas mistrza K S W wagi ciężkiej. Zamierzasz może odzyskać
Tak jak powie, tak jak po, ta, tak jak powiedziałem, to jest waga ciężka, chwila nieuwagi, gdzieś tam potknięcie w przygotowaniach, no i, i wszystko tracisz. Na każdego dobry jest dobry. To jest tylko kwestia dnia, czasu, godziny i predyspozycji. Nie ma ludzi niepokonanych, to jest tylko k-, k-, kwestia czasu.
A taki scenariusz cię interesuje, no bo gdzieś tam mieliście się spotkać wielokrotnie. I...
No już niedużo, niedużo brakowało, że mieliśmy się spotkać, ale troszeczkę zawirowań było, może złe przygotowania, może za szybko chciałem, yy, za ciężko trenowałem, może jestem katem treningów i czasami gdy wchodziłem do klatki, to byłem po prostu dojechany za mocno, więc czasami trzeba wyciągnąć wnioski, tak jak powiedziałem, kilka kroków wstecz, a zro-, musiałem zrobić cztery kroki wstecz, żeby znowu potem iść pięć do przodu. Dobrze, to
Możemy spodziewać się Mariusza Pudzianowskiego następny raz w klatce.
następnym razem przypuszczalnie już mniej więcej wiem, będę w maju. To by było na tyle. Dziękuję. No i należy mi się odpoczynek dwa tygodnie. Dziękuję.
A gdzie jedziesz jeszcze, powiedz? Jak wypoczniesz?
Gdzie jadę? Mieszkam w takiej miejscowości jak Zakrzew, no i nie tylko sportem człowiek żyje, ale jeszcze też oczywiście pracuję. W poniedziałek wracam już od razu do biura, rękawy zawijam i do pracy.
Piąteczka na koniec. Dzięki.
Dziękuję.